Szanowni Państwo, wielu z Was się zastanawia, co dalej, jak wypadnie z rynku flufenacet, czyli jedna z najważniejszych substancji stosowanych jesienią w zbożach do ochrony przeciwko chwastom. Oczywiście wiadomo, mówimy tu przede wszystkim o chwastach jednoliściennych i wiadomo, najbardziej popularnym, czyli miotła zbożowa. Nie zostawimy Was samych z tym problemem. Będziemy oferowali, oferujemy w zasadzie już od kilku lat rozwiązanie, które zastąpi nam bardzo dobrze i skutecznie właśnie flufenacet. Jest to prosulfokarb, czyli nasz Amstaf, który zawiera czysty prosulfokarb. Prosulfokarb jest to substancja aktywna, która bardzo skutecznie zwalcza miotłę zbożową, ale również jest też skuteczna, jeżeli chodzi o wiele chwastów dwuliściennych. Tu, gdzie jestem w tej chwili, czyli na poletkach doświadczalnych w okolicach Urbanowic na Opolszczyźnie, specjalnie założyliśmy doświadczenie, już właśnie mając na uwadze fakt, że niedługo flufenacetu nie będzie, żeby pokazać Państwu, że właśnie prosulfokarb, czyli Amstaf, bardzo dobrze też flufenacet zastąpi. Jestem właśnie przy tym doświadczeniu w tej chwili i tutaj pierwsze poletko, oczywiście wiadomo, jest to kontrola. Jak widać na kontroli mamy bardzo dużo miotły zbożowej, duże nasilenie miotły, ale mamy rumiany, chabry, maki, czyli generalnie fiołki tutaj również, czyli te wszystkie chwasty, które tutaj występują i są bardzo ważne, jeżeli chodzi o zwalczanie tych chwastów w zbożach ozimych na jesień. To poletko tutaj pierwsze już jest właśnie poletkiem, gdzie zastosowaliśmy Amstaf. Oczywiście tutaj został zastosowany w mieszaninie. Tu jest Amstaf zrobiony z diflufenikanem i florasulamem, czyli mamy tutaj Amstaf, Saper, Adiunkt to dwie nazwy naszego diflufenikanu i oczywiście Rasel, czyli florasulam. I jak widzimy, poletko w stu procentach jest czyste, wszystkie chwasty zostały zwalczone. Miotła zbożowa tak samo jak i dwuliściennych. Żadnych poprawek, zabieg był wykonany jesienią, a w tej chwili mamy czerwiec, czyli jak widać to doskonale wytrzymało do teraz. Pszenice już są praktycznie po kwitnieniu. Także nie martwcie się, mamy sposób na to, żeby Wam dać rozwiązanie po flufenacecie. Także to w następnych latach na pewno nas czeka. Oprócz tego jednego rozwiązania chciałbym jeszcze pokazać jedną kombinację bardzo ciekawą. Przejdziemy kawałeczek dalej na poletko obok. Jestem właśnie przy poletku, o którym wspominałem, czyli druga ciekawa kombinacja w zastosowaniu, przy zastosowaniu Amstafa, czyli prosulfokarbu. To jest dosyć popularne rozwiązanie, które wielu rolników stosuje w zbożach ozimych, czyli zabieg sekwencyjny. Najpierw zabieg pod kątem miotły zbożowej i niektórych dwuliściennych, i potem drugi zabieg na dobicie reszty dwuliściennych na wiosnę. I tak właśnie tutaj na tym poletku zostało zrobione.
ponieważ Amstaf jesienią był wykonany z diflufenikanem, czyli nasz Amstaf, adiunkt Saper, adiunkt lub Saper, prawda, dwa, dwa produkty z diflufenikanem nasze poszły na jesień, a wiosną został zrobiony zabieg na dobicie reszty dwuliściennych fundamentum, czyli trzydzieści gram fundamentum. Poletko jest tak samo czyste jak przy tym gotowym rozwiązaniu już jesiennym, sto procent skuteczności. Wszystkie te chwasty, które tutaj są akurat, które były widoczne na kontrolach, zostały w stu procentach zwalczone. Jest to też bardzo, bardzo ciekawe rozwiązanie, które bardzo gorąco polecam.